Hej, witam w filmie na tenis Australian Open, pierwsza runda, ciąg dalszy. Na osiemnastego stycznia będą typy, czyli na wtorek, same kuponiki z Wielkiego Szlema. Partnerami kanału są S T S, zakłady bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Co było w ostatnim filmie? Tutaj jeden kuponik trafiony. Tutaj pudełko, na następnej planszy znowu pudła, na następnej mamy dwa trafione z dość sporym zyskiem. No i na ostatniej jeden trafiony. Jak to wyglądało w statystyce? Zainwestowaliśmy tysiaka, tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden, wyjęliśmy tak więc zysku dwieście osiemdziesiąt jeden na czysto zarobionego w poniedziałku. A tak się będą przedstawiały dzisiejsze kuponiki. Na jutro, czyli na wtorek, mamy Monteiro, Cressiego i Daniela, trzysta sześćdziesiąt trzy do wyjęcia na tym. Na drugim jest Humbert, Schwartzman i Van den Zandschulp, tutaj dwieście sześćdziesiąt siedem. Kolejne dwa to Alisime, Baez i Dawidowicz Fokina, dwieście pięćdziesiąt trzy. Na kolejny mamy Dżumkura, Evansa i Machacza, dwieście sześćdziesiąt jeden. Kolejne dwa to Anderson, Begu i Tauson, dwieście dziewięćdziesiąt sześć. I Rinderknech, Seppi i Overek, Tiafoe, Trungelliti trzydzieści i pół, tutaj aż pięćset dziesięć. Kolejne dwa to Anli, Raducanu i Overek siedemnaście i pół, Sanders Sabalenka trzysta piętnaście. Na kolejny mamy Watson, Zidansek i Golubicz czterysta dwadzieścia trzy i ostatnie dwa kuponiki to wszędzie overki trzydzieści trzy i pół w meczach Christophera O'Connella z Gastonem, Kohlschreibera z Cecchinato i Skatowa z Gambosem trzysta dwadzieścia dziewięć na tym kuponie. No i na ostatnim mamy Carballesa Buene z Berankisem, Ruusuvuori z Alisime i Evans Goffin trzysta sześćdziesiąt trzy tutaj do wyjęcia. Tak się plasują kuponiki na jutrzejszy dzień. Przypominam o naszej grupie V I P-owskiej na olimpiadę zimową. Codzienny królewski kuponik i w bonusie piłeczka z euro. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. A w lidze typera typujemy mecz Polaka, Sepiego z Majchrzakiem, ilość gemów, odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Tak więc zapraszam wszystkich do zabawy. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ja dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Już niewiele subskrypcji zostało do czterech tysięcy. Spróbujmy przełamać tą barierę jak najszybciej. Pomóżcie mi w tym i do usłyszonka w kolejnych filmikach.